Stop alienacji rodzicielskiej to jeden z głównych postulatów rodziców, którzy protestowali dziś w Warszawie. Wśród protestujących głównie ojcowie, ale również matki i dziadkowie, którzy walczą o kontakt ze swoimi dziećmi i wnukami. Z protestującymi spotkali się przedstawiciele Ministerstwa Sprawiedliwości. Aurelia Duniec-Szymańska.
Pan Wojciech jest tatą dwuipółletniego chłopca.
Widuję syna dwa razy w miesiącu po półtorej godziny.
Chciałby częściej. Pani Beata bierze udział w proteście, bo jak mówi, jest alienowaną mamą.
Dzięki mojej walce mam tak zwane bardzo szerokie kontakty i syn przebywa dwanaście dni w miesiącu u mnie, ale dalej będę walczyć o opiekę naprzemienną.
Rozstania to dramaty całych rodzin. Dlatego są tu dziś nie tylko ojcowie i matki, ale też babcie, które chciałyby widywać wnuki.
Będę walczyć o to, bo wiem, jaki to jest ból mój i wszystkich rodzin.
I dziadkowie, pan Mirosław przejechał prawie czterysta kilometrów, by tu dziś być.
Nie widzę swoich trójki wnuków już sześćset ponad dni.
Rodzice, jeżeli widzą i wiedzą, że będą się rozstawać, powinni zapukać do psychologa i zadać pytanie, jak to zrobić, żeby nie skrzywdzić dziecka.
Stop alienacji rodzicielskiej, stop dyskryminacji w sądach rodzinnych i niszczeniu więzi. To hasła protestu.
Głównym naszym postulatem jest egzekucja kontaktów i wprowadzenie do prawa opieki naprzemiennej.
Z protestującymi spotkali się przedstawiciele Ministerstwa Sprawiedliwości. Resort przygotowuje projekt ustawy definiujący kwestię opieki naprzemiennej.
Zdefiniowanie w ogóle tej opieki naprzemiennej to jest właśnie wyjście na, przeciwko jednemu z najważniejszych postulatów, który dzisiaj no nie ma takiego, takiego twardego zakotwiczenia w przepisie.
Statystycznie w przypadku rozwodu władza rodzicielska najczęściej jest pozostawiona obojgu rodzicom. Jednak miejsce zamieszkania dziecka częściej ustalane jest przy matkach, mówi radczyni prawna Aleksandra Ejsmont.
Bardzo często jest tak, że matki w trakcie trwania małżeństwa czy w trakcie trwania związku w większym zakresie sprawują opiekę. To też chciałabym podkreślić, że to się też bardzo zmienia, bo też myślę sobie, że ojcowie zaczynają zupełnie inaczej postrzegać swoją rolę.
Najważniejsze, by w całym sporze nie zapomnieć o dziecku, apelują eksperci.
W każdym konflikcie obie strony mają swoją rację i nie chcą tej racji oddać. Musi być coś takiego w tej sytuacji rozstania, co sprawia, że się nie dogadaliśmy. Natomiast to nie jest tak, że mamy wpadać w taką pętlę winy i krzywdy.
Bo dziecko zawsze staje się ofiarą tej walki. Aurelia Duniec-Szymańska, Panorama.